Województwo zachodniopomorskie promowało się dotychczas w całej Polsce hasłem Morze Przygody. Teraz Urząd Marszałkowski uznał, że nasz region powinien kojarzyć się turystom także z szeregiem innych atrakcji, nie tylko turystycznych. Stąd po blisko dekadzie planowana zmiana identyfikacji graficznej i wizualnej województwa.
Województwo zachodniopomorskie jako pionier tak naprawdę w posiadaniu własnej marki i strategii wizualizacji, ponieważ nasze logo funkcjonuje od 2004 roku, no musi już myśleć o tym, żeby tę markę odświeżyć. Marka województw czy logotypy województw starzeją się tak samo jak w przypadku innych podmiotów czy firm, więc trzeba dziś przeprowadzić dokładnie badania w takim kierunku, aby nasz logotyp i cała strategia ta wizualna odpowiadała tej drodze już rozwojowi, jaki województwo przeszło przez te lata.
Urząd Marszałkowski chce, by nasze województwo dobrze kojarzyło się osobom, które będą oglądać foldery i reklamy. Nie da się ukryć, że to właśnie od tego, jak będziemy się promować, zależy popularność naszego regionu w sezonie wakacyjnym. Stąd planowane wprowadzenie nowej identyfikacji jeszcze w pierwszej połowie roku. Zanim to jednak nastąpi, wybrane projekty zostaną poddane opinii publicznej.
Będziemy badać opinię publiczną, to znaczy przeprowadzone zostaną ankiety zarówno na terenie województwa zachodniopomorskiego, jak i w Polsce, ale także w Niemczech i w Skandynawii, ponieważ to są kraje, które łączą z nami jakby największe i najbardziej intensywne kontakty. Oprócz tego będą badania jakościowe. One mają nam odpowiedzieć na pytanie chociażby takie, z jaką nazwą ludzie dzisiaj kojarzą nasz region.
Urząd Marszałkowski Województwa Zachodniopomorskiego na nową identyfikację graficzną zamierza wydać 240 tysięcy złotych.